Siema widzowie, witajcie na najnowszym odcinku na tym kanale. Dziś zagramy Bed Wars, a co zabójstwo będę musiał zwiększyć obudowę łóżka. Na starcie możecie zostawić subskrypcję i łapkę w górę. A teraz zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy już w grze. Problem będzie na początku, że teraz na razie w ogóle nie mogę zwiększyć sobie obudowy łóżka, więc łóżko musi zostać odkryte. Więc oj, oj, będzie problem na starcie. Też może nie, ja go zabiję, to będę mógł zwiększyć obudowę. Dobra, przynajmniej go zabiłem. Przynajmniej mogę obudować łóżko. Okej. Dobra. Oj, oj, oj. No to nieźle mnie porobił. Kiedy on mi... Co, że te, nie widziałem, że on mi zniszczył łóżko. Ale okej. Widocznie jestem ślepy. Dobra. Kupię sobie jeszcze jednego fireballa. I T N T. No i mogę mu zniszczyć łóżko teraz. Jednak nie mogę. Tak? A jednak, no nie mogę, ale go zabiję przynajmniej. Zemszczę się. Jest tu? Nie ma go. Zwykły nauczyciel tu był. Dobra. Chyba nie odrobił zadania domowego. Okej. Fireballi nigdy za dużo. Wełny też.
Oj, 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 nie, nie, nie. Aha. No to fajny fireball. Dobra, ja teraz idę na następną grę. Do zobaczenia. Dobra, jesteśmy już w następnej grze. Hmm. Teraz postaram się tego nie zepsuć. Teraz muszę kogoś jak najszybciej zabić, żebym mógł obudować łóżko. Chyba ten niebieski będzie idealny do tego. No, może. Dobra, chyba biały nie będzie mnie atakował. Dobra. Można, zabiłem go, tak można powiedzieć. Więc idę obudować łóżko. Pierwszą warstwą. Okej. Teraz mam nadzieję, że chociaż do, do top dwa dotrę. Teraz jest dobrze, bo już mam obudowane łóżko. Tylko wełny nie mam. A jednak mam, dobra, nieważne. Hmm. O. Gdzie ta wełna się podziała? Nie wiem. Wiem, że ją wyrzuciłem, ale nie zauważyłem, jak spada. Okej. Dobra. Panie, panie. <clears throat> Trzeba tylko złotego chyba zabić. Się pozbyć trochę. Dobra. Teraz mogę zwiększyć budowę łóżka. Nie wiem, po co tyle kupiłem, ale dobra. Okej, obudujemy sobie łóżko. No Jezu, co ja robię?
To drewno damy sobie do skrzyneczki. Idziemy kolejnych ludzi pokonywać. Dobra, kolejny zabity. Powinienem inaczej to zrobić, ale no i też jest git. Pamiętajcie, że najważniejsze w tym jest to, że jakby ja muszę obudować łóżko, jak go mam, więc na przykład jak zabiję gdzieś dalej, to muszę wrócić i obudować łóżko. Dobra, ten sam spadł, więc nie zalicza się do zabitych. Dobra. Idziemy. Czemu nie mam budowanego łóżka? O nie, jak mnie zepchnął. Dobra. Na szczęście mam łóżko, bo moja obudowa jest wystarczająco duża. O. Co jest? Co tu się stało? Tu jest. No to nieźle. Nie wiem, co tu się stało. A nie wychodzę stąd. Szczerze? Nie wiem, skąd się wziął tu ten biały. Ale okej. Przechodzimy do następnej gry. Dobra, jesteśmy już w następnej grze. Teraz mam nadzieję, że mi się, uda mi się wygrać. No ale nie wiem. Tak w ogóle, jakbyście mieli jakieś pomysły na, na wyzwanie jakieś, na Bed Wars, to może to piszcie w komentarzach, to je zrealizuję. Może.
Hmm. Dobra. Ten biały jest chyba spocony. Dobra. Szybko, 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 szybko. Dobra. Dobra, przynajmniej teraz, no teraz już mogę obudować łóżko. Szybko, szybko. Dobra, mamy obudowane. Też możemy go dobić. Przynajmniej mam taką nadzieję. Dobra, jestem. A nie, to niebieski. Czyli zabił mi kolegę. Kurczę, nie mam całą zbroję. No niestety. Ale okej. Jezus Maria, jak się wystraszy... No, nieźle. No niestety, dzisiaj nie udało się wygrać, więc tym akcentem kończymy ten odcinek. Może następnym razem się uda. Pamiętajcie, wpiszcie w komentarzach, jakie, jakie wyzwania mógłbym zrobić. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!